Cześć, jestem cydi i zaprezentuję wam dzisiaj snapshota dwanaście W czterdzieści dziewięć A do Minecrafta. Rzeczy, które tutaj pokażę, mają zostać wydane finalnie w Minecrafcie jeden cztery sześć, który ma zostać wydany za około dwa tygodnie. Zmian nie ma zbyt wiele, ale są one naprawdę ciekawe. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, którą dodano, to netherowe półpłytki. Kraftujemy je w ten sposób i działają one oczywiście jak wszystkie inne półpłytki. Kolejną zmianą jest to, że od teraz w Enchanting Table możemy ulepszać nasze książki. Przybiorą one wtedy jakiś enchanting i za pomocą tych książek w kowadle będziemy mogli ulepszać nasze przedmioty. Moim zdaniem jest to ciekawa opcja, bo nie będziemy już tak płakać, że coś nam się źle zenchantowało i tak dalej. Ostatnia i moim zdaniem najciekawsza rzecz w tym snapshocie to fajerwerki. I jak mogliście zauważyć, wyglądają one naprawdę ślicznie. Teraz pokażę wam, jak się tworzy nasze fajerwerki, a możliwości mamy miliony. I to dosłownie. Ich tworzenie składa się z dwóch faz. Pierwsza to stworzenie gwiazdy fajerwerkowej, jeśli tak ją można nazwać, a druga to już stworzenie samego fajerwerka. Aby stworzyć naszą gwiazdę, potrzebujemy prochu strzelniczego, barwników, które możemy w jakikolwiek sposób chcemy łączyć i możemy do tego dodać różne dodatki, takie jak na przykład diament, glowstone lub kula ognia. Zaraz wam pokażę, jak działają te dodatki, ale teraz przejdziemy do stworzenia samego już fajerwerka. Tutaj sytuacja jest znacznie prostsza, bo potrzebujemy stworzonej wcześniej gwiazdy, prochu oraz kartki. Nasz przykładowy fajerwerek wygląda w ten sposób. Teraz pokażę wam, jak działają te dodatki. Tak wygląda fajerwerek z samym barwnikiem, tak wygląda z kulą ognia, jest on znacznie, znacznie większy, tak wygląda po dodaniu glowstone'a, fajnie się to mieni. No i ostatni, czyli z diamentem, wygląda w ten sposób. Tworzy on takie fajne łuny. No i to już jest koniec tej prezentacji. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo naprawdę włożyłem to sporo, sporo pracy. Dobranie wszystkich klipów, poskładanie wszystkiego, dobranie muzyki, efektów i tak dalej. Trochę mi naprawdę zajęło i mam nadzieję, że podoba wam się to bardziej, niż gdybym po prostu wziął, przeczytał te zmiany, pokazał dwadzieścia minut bezsensownego pieprzenia i tyle wrzucam na YouTube'a, a wszyscy się cieszą. Wolałem trochę popracować nad tym, żeby wam się naprawdę to spodobało, miło oglądało i żeby po prostu było fajnie. Tak więc jeśli się wam to spodobało i chcecie, żebym tak pokazywał kolejne snapshoty, zostawcie łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga, żeby ocenić, czy wam się to podoba, czy chcecie więcej i tak dalej, i naprawdę motywuje do tego. I też możecie napisać, co sądzicie o wszystkich zmianach, które pokazałem. No i cześć!